Witam moi drodzy widzowie i moi ulubieni subskrybenci. Nazywam się Miłość i zaczynamy łowienie magnesem, ale to miejsce jest trochę dziwne. Zobaczcie, co dostałem od moich subskrybentów na Instagramie. Spójrzcie tylko na to wideo. To radiowóz policyjny wpadający do tego jeziora. To dzieje się dokładnie tutaj, w tym miejscu, ale przyjrzyjcie się bliżej temu radiowozowi. Zobaczcie. Kto jest w środku? Ten facet nie wygląda na policjanta. On wygląda jak zombie albo duch, czy coś takiego. Nie jestem pewien, czy to prawda, czy fałsz, więc przyszedłem tu z moim magnesem, żeby to sprawdzić. Jak to wszystko? Co? O, a teraz mam coś. To świetnie, to fajne. Przy okazji, jeśli też chcesz ze mną pogadać, porozmawiać albo wysłać mi jakieś filmy, śmiało zasubskrybuj mój Instagram, wejdź w pierwszy link w opisie i zaobserwuj mnie na Instagramie, żebyśmy mogli tam pogadać. Teraz spróbujmy, to jest ciężkie. To nasz pierwszy rzut i musimy walczyć. O, widzę tam coś białego. Albo czarne, albo zielone. O, okej, chłopaki, co to jest?
Wow, wow, tak, to jest biały kolor, który widziałem, o mój Boże.
O mój Boże, chłopaki, to jest niewiarygodne. To są tylne drzwi radiowozu policyjnego. To jest takie ciężkie. O Boże, ktoś tu tak siedział. Ale czemu w środku jest zielono? Ten kolor wygląda dziwnie i przerażająco. Ten zielony kolor przypomina mi coś o duchach, zombie i czarownicach. Wiecie, co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach. Ten kolor jest naprawdę dziwny. Możesz to usunąć, więc nie rozumiem, co to jest. Ale to zdecydowanie prawdziwy radiowóz policyjny, więc ten filmik z Instagrama wydaje się być prawdziwy. I jest jeszcze jedna rzecz, którą chcę ci powiedzieć. Spójrz na te dziury. Te dziury są wszędzie i to jest trochę dziwne. Coś złego się tutaj wydarzyło. Nie wiem, może ktoś strzelał w te drzwi do policji, albo coś takiego mogło się wydarzyć, więc cała ta sytuacja wydaje się być przerażająca. I dziwne, to jest trochę tajemnicze, zaczynam się czuć trochę dziwnie.
Słuchajcie, jeśli
Jeśli zauważycie coś, czego ja nie widziałem, śmiało napiszcie w komentarzach, żeby mnie o tym powiadomić, że czegoś nie zauważyłem. Ale w każdym razie rzucajmy dalej, żeby znaleźć więcej rzeczy, które mogą być powiązane z tym dziwnym radiowozem, słuchajcie. Za każdym razem, gdy rzucam w to miejsce, patrzcie na te bąbelki tam, coś tam łapie, dokładnie w tym punkcie, może cały radiowóz tam jest. O rany, tyle bąbelków, to może być naprawdę dziwne, ale co to jest? Hej, widzę coś, coś tam jest. Hej, co to jest? O rany! O rany, słuchajcie.
To jest ciało, to jest szkielet, o rany, to niewiarygodne. Mówiłem wam, mówiłem, że to miejsce jest dziwne, mówiłem, że to szaleństwo, to jest policjant, ach, ach. Myślę, że ten policjant był kierowcą radiowozu, który utonął w tym jeziorze. Spójrz na to ciało, zobacz, jakie to przerażające. Robię magnetyczne łowienie tylko dla was, więc jeśli nadal oglądacie, zasubskrybujcie mój kanał, proszę, bo czuję się tu trochę przestraszony. To jest prawdziwe ciało policjanta. O rany, co to jest? Spójrzcie. Nagranie audio i wideo to jest własna kamera nasobna, więc możemy się połączyć z tą kamerą i zobaczyć, co się stało w tamtym momencie. No dalej, zróbmy to teraz. On wciąż ma przy sobie radio? Dobrze, zobaczmy, co jest napisane na tej kamerze. O, tak, jest połączona. Wezmę mojego laptopa, spróbujmy go podłączyć, żeby zobaczyć, czy jeszcze działa. O, miga, działa! Spróbujmy więc odtworzyć ostatnie nagranie, które zostało zarejestrowane na tej kamerze nasobnej.
To jest jednostka 9.
Nagranie z radiowozu policyjnego przedstawiające przebieg zdarzenia. Oni się poruszają, oni się poruszają. Może być tam więzień albo ktoś na tylnym siedzeniu. Zatrzymałeś się. Nic, co to był za zielony błysk. O nie, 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 nagranie się uszkodziło, coś jest nie tak. Nie, nie widzieliśmy całego nagrania. O nie, miga na czerwono. Teraz to znaczy, że ta kamera się rozładowała. Teraz musimy poczekać, aż się naładuje, żeby obejrzeć całe nagranie. Myślę, że musimy się dowiedzieć, co się stało. Na tej dziwnej nodze, jaka była przyczyna wypadku samochodowego, co to był za zielony błysk? Mogę odzyskać nagranie z tej kamery, mogę ją naładować, ale potrzebuję, żebyście zostawili 7000 lajków pod tym filmem. Jeśli osiągniemy tę liczbę, zobaczycie nagranie na samym końcu tego filmu, więc proszę, lajkujcie ten film, a pokażę wam, co się wydarzyło. Na pewno, więc jeśli nadal oglądacie i chcecie zobaczyć, co się wydarzyło na tej kamerze, zostawcie lajka już teraz. Ale ja będę kontynuował. Sytuacja z magnetycznym łowieniem staje się coraz bardziej niebezpieczna. To jest trochę przerażające i dziwne. Miejscowi mieszkańcy mówili mi, że słyszą dziwne dźwięki, jakby syreny albo może jakieś piski w nocy. Więc to jest takie delikatne, może być związane z duchem albo czymś podobnym. Duch policyjnego samochodu, nie mogę tego zrozumieć, ale teraz coś mam. Zobaczmy te bąbelki. Hej, co to było? Coś widzę albo coś słyszałem. Wow! Chłopaki, zdecydowanie, o, to brzmi Wygląda jak policyjna syrena albo coś takiego. Wyciągnijmy to. O rany, to coś jest takie dziwne i ten dźwięk. O rany, wow, jak wam mówiłem, to niewiarygodne, to jest policyjna syrena. Tak, naprawdę mamy policyjną syrenę. Spod wody to jest policyjna syrena z tego samochodu, wygląda podobnie, więc podczas uderzenia samochód został całkowicie rozbity na kawałki. Jak to możliwe, że usłyszeliśmy dźwięk syreny? To było pod wodą, więc to zdecydowanie jakaś upiorna, nawiedzona sytuacja. To takie tajemnicze, ale uwielbiam tajemnice i zamierzam kontynuować swoje śledztwo, żeby zrozumieć, co się tutaj wydarzyło, jaki był powód wypadku policyjnego samochodu. Jeśli chcecie więcej takich materiałów, zasubskrybujcie mój kanał, a ja będę dalej rzucał, ale spróbujmy rzucić trochę dalej. W tym momencie, tak? Nadal ta sama pozycja. Ta sama pozycja, gdzie może być cały radiowóz pod wodą. Teraz nie czuję nic ciężkiego. O nie, mój magnes jest pusty. Nie, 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 nie. Widzimy bąbelki spod wody, więc mój magnes nie jest pusty. Spróbujmy go wyciągnąć z wody. O, jest właśnie tam. Jest właśnie tam. Okej, o, co to jest? Dlaczego to jest takie czyste? Chłopaki, dowód o rany. To może być powiązane z radiowozem, bo policjant prowadził jakieś śledztwo, więc może odpowiedzi są w środku. O rany, spójrzcie na drugą część magnesu. To są naboje 9 mm. Policjanci używają tych nabojów, żeby strzelać do wrogów. Ale może te naboje pasują tam, do tej dziury. Tak, zdecydowanie, więc to mogą nie być policyjne naboje. Może to naboje złoczyńcy? Nie wiem. Odłóżmy je i sprawdźmy później.
Do wody, więc
Zobaczmy, co jest w środku. Jeśli widzisz coś podpisanego jako dowód, lepiej tego nie otwieraj. Ale jestem naprawdę ciekawy, naprawdę chcę wiedzieć, co jest w środku. A jako opakowanie to chyba bardzo ważny dowód. Więc może zawiera wszystkie odpowiedzi na to, co się tam wydarzyło. Dlaczego radiowóz wjechał pod mur. Otwórzmy to całkowicie. O rany! Spójrz, mówiłem ci, to wszystko jest powiązane. To coś wydaje się być znowu przerażające. To może być duch albo czaszka. Oto książka. Otwórzmy ją. Spójrz na te rysunki, spójrz na te dziwne obrazki. Co to może znaczyć? Co oznaczają te wszystkie symbole? O rany, znowu czaszki, trójkąty, tyle dziwnych symboli. To wszystko jest jakby nawiedzone. Wszystko jest jakoś związane z duchami. To wszystko jest takie tajemnicze, to takie dziwne. O rany, ta strona wygląda jak strona z czarną magią. O rany, spójrz, to takie przerażające. Wygląda tak dziwnie.
Te trójkąty, te szalone obrazki, to wygląda tak strasznie i tak dziwnie. Jeśli wiesz, jak to wszystko jest połączone i co to wszystko może znaczyć, śmiało napisz to. Może ta książka należała do tej osoby, do człowieka, którego aresztował ten facet, ten policjant. Może on przewoził tego, do którego należała ta książka i to był dowód, więc może facet, który został aresztowany, był jakoś powiązany z czarną magią albo sprawami związanymi z duchami. Myślę, że wszystkie odpowiedzi są zapisane na tym aparacie. Wciąż się ładuje, ale potrzebuję, żebyście zdobyli 7000 polubień i wtedy poznamy wszystkie sekrety z tego nagrania. Jeśli chcecie, żebym to zrobił, śmiało polubcie ten film już teraz. Naprawdę chcę jak najszybciej osiągnąć 7000 polubień, więc jedziemy dalej. Wrzucajmy magnes, żeby wyciągnąć jeszcze więcej rzeczy z wody. Mam przeczucie, że cały radiowóz policyjny wciąż gdzieś tam jest pod wodą. Może pod wodą? Możemy wyciągnąć cały samochód. O, teraz czuję, że coś złapałem. O tak, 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 tak. To nie jest wielkie znalezisko, ale może być ciekawe, więc zobaczmy, co tym razem wyciągnęliśmy, ok? Wow, coś białego i wow, to jest część radiowozu policyjnego. Ma takie samo malowanie. O ile wiem, to jest część do uruchamiania silnika. Nie mogę sobie przypomnieć nazwy. Jeśli wiesz, śmiało napisz w komentarzach. Ale wiem, że to ma prąd. Jeśli to się kręci, to musi uruchomić silnik, ale nie mogę sobie przypomnieć nazwy. Jeśli wiesz, napisz w komentarzach, ok? To na pewno z jednego pojazdu, więc idziemy dalej. Tak, mówiłem wam, mam przeczucie, że możemy wyciągnąć coś dziwnego, coś ciekawego, a może nawet cały radiowóz z wody. Okej, ale teraz nic nie czuję, jest tak lekko. Ale te bąbelki, bąbelki wydobywające się z tego miejsca. O rany, to znaczy, że coś mamy. Zobaczmy, co to jest. O, co to jest? O rany, co to za rzecz? To chyba policyjne radio. To takie dziwne. Zobaczcie, jakie to stare i przerażające. Jak to działa? Halo, policjancie, policjancie, halo! Co to za hałas? To hałas z radia. Halo, halo, tak.
Opuść to miejsce! Wynoś się stąd!
Muszę się stąd wydostać? Ale dlaczego? Bo cię zabiję. Nie chcę umierać. Kto to? Halo? Jaki jest sens tego sygnału radiowego na tym szkielecie? Jak to jest ze sobą powiązane? Halo?
Nie, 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 nie ma mowy. Chłopaki, próbowałem ustawić tę stację radiową, ale nagle aktywowałem to radio. To takie dziwne. Dobra, odłóżmy to na bok. To radio wciąż działa. Ta kamera wciąż działa, ta stacja radiowa sprawia, że radio działa, czy coś takiego. To jest naprawdę przerażające. Lajkujcie ten film, lajkujcie go. Nagranie z kamery nasobnej zawiera wszystkie odpowiedzi. To prawdopodobnie kolejna tajemnica. To najstraszniejsza rzecz, ale muszę z tym walczyć i mam nadzieję, że wesprzecie mój film. Rzucajmy dalej, trzymajmy się tego samego punktu, dokładnie tego samego miejsca. Tak, to był dobry rzut, prawda? I myślę, że coś mam, to na pewno coś ciężkiego. Mam nadzieję, że to kolejna część tego nawiedzonego radiowozu, więc to odpowiedź na wszystkie nasze pytania. I widzę to, o mój Boże, wow, co jest grane. To kolejna biała część samochodu. Tutaj było koło, tu powinno być koło, to może być przednia część tego auta. Zgadza się, 911 to numer policji. Myślę, że wszystkie te części pochodzą z jednego samochodu. Ale ta rzecz była uszkodzona. Zobacz, jak bardzo wszystko jest pocięte. Spójrz, to wszystko jest całkowicie pokryte rdzą. Teraz jestem pewien, że znam dokładne miejsce, w którym ten samochód leży pod wodą. W moich poprzednich filmach już znalazłem wiele różnych rzeczy. Wszyscy moi subskrybenci to wiedzą. Zasubskrybuj kanał, aby oglądać więcej filmów z połowów Magnum. Proszę, naprawdę chcę jak najszybciej osiągnąć 5 milionów subskrybentów. To moje marzenie, dlatego teraz czuję się taki lekki. Tak lekki, że może nie być nic na moim magnesie albo coś w tym stylu. Och, więcej nabojów, znacznie więcej amunicji. To znowu 9-milimetrowy nabój i zobaczcie, ta część ma dziury po kulach, tak jak widzieliśmy wcześniej. Tak, a ta część samochodu też ma jakieś dziury, może od kul, a może od czegoś innego. Strzelano do niej z każdej strony. Więc ktoś strzelał tak, da, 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 w ten sposób do tego samochodu. Coś złego stało się z tym samochodem, zanim trafił pod wodę. To szaleństwo. Jezioro staje się dla mnie coraz bardziej przerażające. Myślę, że ten samochód szaleńczo wjechał prosto z tamtego miejsca do tego jeziora. Ale jaki był powód? I jak te wszystkie tajemnicze znaleziska są ze sobą powiązane? Coś o zombie, coś o duchach. I to wszystko jest powiązane z radiowozem policyjnym. To brzmi szalenie. Znaleźliśmy coś przez bąbelki pod wodą. Bądźmy ostrożni. Spróbujmy wyciągnąć to z... Co? Co się dzieje? To znów mnie przyciąga. Czekaj, co to?
No dalej, no dalej, no dalej. Wychodź, wychodź teraz. Czekaj, co? Co jest grane, chłopaki? O rany, ach, ach, ach. O rany, nie, co jest grane? Spójrz na to coś. Nigdy nie widziałem nic tak przerażającego. To wygląda jak ręka zombie z kajdanką. Och, to nie jest ręka policjanta, chłopaki. On ma obie ręce. Dlaczego policjant pod wodą zamienił się w szkielet? Ach, te kajdanki! Kajdanki oznaczają, że to jest ręka faceta, który został aresztowany. Więc to był zombie. Zombie został aresztowany. Albo może ten facet, który był właścicielem tej tajemniczej książki. Może ta książka zawiera jakąś czarną magię, dlatego ta ręka wciąż jest jakby żywa. Ta ręka wciąż nie zamieniła się w szkielet. Widzicie, te ręce są tak różne. Kajdanki, policjant chciał zatrzymać tego gościa, to szalone. Więc może prowadził go do radiowozu w ten sposób, jakby chodź, chodź, wow, co ja właśnie zrobiłem? Co zrobiłem? O mój Boże, nie, nie, nie mam kluczy, nie, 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 to takie dziwne. Ludzie, to jest ręka lalki zombie tego faceta, który posiada czarną magię. O mój Boże, chyba muszę kontynuować łowienie magnesem właśnie teraz. O mój Boże, to takie złe. Prawie osiągnęliśmy liczbę polubień. Mam na myśli 7000 lajków, jestem tego pewien. Wiem, że mnie szanujecie i ja szanuję moich widzów. Myślę, że... O mój Boże, to takie creepy. Zobaczymy, co się wydarzyło na tym filmie w całości, więc lajkujcie i subskrybujcie, proszę, więc mój magnes znowu wydaje się pusty, albo może coś mamy przez te bąbelki pod wodą, nie wiem, ale nadal wydaje się taki lekki. Zobaczmy, co to jest. O, okej, o mój Boże, to jest policyjna odznaka, może to jest odznaka szeryfa, którą trzeba przypiąć sobie do piersi. Jak myślicie? Czy jestem dobrym policjantem, czy nie? Właściwie, kiedy byłem dzieckiem, marzyłem, żeby zostać policjantem, tak, pewnego dnia. Ale zostałem przygodowym blogerem właśnie dla was. Może to jest policyjna odznaka tego faceta. Jak myślicie? Dobra, odłóżmy to z powrotem gdzieś tutaj. O tak, to zdecydowanie kolejny dowód na to, że to wszystko jest ze sobą powiązane. Mamy mnóstwo rzeczy, które mogą być powiązane z radiowozem policyjnym. Syrena, części samochodowe, inne części samochodowe i cały policjant ze swoim zatrzymanym, który teraz jest skuty z moją ręką. W każdym razie chodźmy dalej, żeby znaleźć jeszcze jedną rzecz, a potem zobaczymy nagranie i możecie zostawić lajka. Jeśli jeszcze nie zasubskrybowaliście, a nadal oglądacie, to czemu tego nie zrobicie? Tak, to szalone, to miejsce jest takie przerażające i szokujące. Robię to tylko dla was, więc to naprawdę unikalna treść, okej? Ta głupia ręka nawet mi nie pomaga.
Okej, o, mam coś. Znowu mamy coś związanego z tą całą przerażającą historią. O tak, patrz, jest tam kolejne znalezisko z wody. O, super! To zdecydowanie część samochodu policyjnego. Ma też policyjne kolory. Wiedziałeś, że wszystkie części samochodów policyjnych mają taki rodzaj kolorystyki? Zobacz, wygląda świetnie, ma te same kolory, jest też uszkodzona przez wodę. Może ta część została wyrzucona podczas uderzenia, kiedy samochód wpadł pod wodę. Ale ja też nie znam nazwy tej części. Jeśli wiesz. Jeśli jesteś bystry, śmiało skomentuj. To trochę dziwne, ale wiesz co? Myślę, że wystarczy. Znaleźliśmy wystarczająco dużo rzeczy i widzę, że osiągnąłeś wymaganą liczbę polubień. Wierzę w ciebie, że nam się uda, więc zobaczmy nagranie z własnego ciała.
Kamera więc.
Ta kamera na ciele jest naładowana i zobacz, miga na czerwono. To znaczy, że jest znowu w pełni naładowana, więc oglądajmy dalej ostatnie nagranie, które już częściowo widzieliśmy.
Dyspozytornia, tu jednostka 9.
Tak, to jest nagranie z kamery na ciele. Samochód jest prowadzony prawidłowo.
Udało mi się zatrzymać region, co się dzieje?
Coś się trzęsie, coś złego się dzieje. Co to jest?
Co się dzieje? Zatrzymaj się.
Zielony błysk! Zielony błysk z tylnego siedzenia. Myślę, że ten facet spowodował ten zielony błysk jakąś czarną magią albo czymś takim. Straciłem panowanie, policjant stracił panowanie nad samochodem. Tak, myślę, że zatrzymany facet użył tej książki, żeby nazwać to czarną magią albo połączyć to jakoś z zombie, nie wiem, o mój Boże, nie? I radiowóz wpadł pod wodę. To szaleństwo, więc tak, cała historia się teraz układa, tak, chłopaki, jak wam wcześniej mówiłem, samochód, radiowóz policyjny spadł właśnie stamtąd do tego jeziora i powinien być gdzieś tam pod wodą. Znamy przybliżoną lokalizację, na przednim siedzeniu siedział policjant, prawdziwy policjant, który miał na mundurze dużo dziwnych rzeczy, tak? I to była jego radiostacja.
Przypuszczam, ale...
Na tylnym siedzeniu samochodu siedział dziwny facet, który jest powiązany z zombie albo z czarną magią i ten facet użył tej książki, żeby przywołać jakąś czarną magię. Może zamienił się w zombie albo coś w tym stylu, ale w każdym razie jego czarna magia spowodowała wypadek samochodu policyjnego, który znaleźliśmy na tym nagraniu. Wpadł on do wody razem z policjantem i z tym dziwnym zombie, którego widzieliśmy na zdjęciu na początku tego filmu, więc wszystko się ze sobą łączy. Co więcej, pamiętasz ten zielony obraz w środku samochodu? Tak, był tam jasny zielony błysk. To było użycie czarnej magii, ale mogę przypuszczać, że to za bardzo mu nie pomogło, bo obaj są teraz pod wodą, albo może tylko on, albo cały samochód.
Może, panowie, musimy tam zanurkować. Może muszę założyć mój strój do nurkowania i zejść pod wodę, żeby znaleźć szczątki radiowozu. Jeśli dacie 10 tysięcy lajków pod tym filmem i napiszecie dużo komentarzy na ten temat. I tak to dla was zrobię. Dzięki za oglądanie, teraz już znamy całą tę historię. Nazywam się Slav i chcę was poprosić, żebyście obejrzeli ten film, który może być kontynuacją tej serii albo innym świetnym filmem, więc kliknijcie w ten film, proszę, i oczywiście subskrybujcie moje przygody Sława.
Dziękuję za kanał.
Bardzo wam dziękuję, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa.